Witam was wszystkich serdecznie, drodzy widzowie. Zbyt wiele czasu nie minęło od tego typu materiału, ale jak widzicie, na pewno zauważyliście, że pewien film, który pojawił się na kanale we wtorek o dwudziestej, zniknął. Zaledwie dwadzieścia cztery godziny, a właściwie troszeczkę ponad dwadzieścia cztery godziny, tyle utrzymał się na YouTube, zanim zniknął bez śladu. Dlaczego? Co się stało? Czy ktoś go zgłosił, a może sam go usunąłem? Dziś opowiem wam całą historię bez owijania w bawełnę i co najważniejsze, dowiecie się, dlaczego właśnie teraz oglądacie część drugą tego materiału. Bo tak, powstała ona nie bez powodu. Zostańcie ze mną, będzie ciekawie, bo jak dobrze pamiętacie, obiecywałem wam zawsze transparentność i szczerość w tych sprawach i tej obietnicy mam zamiar dotrzymać. Zaledwie dzień po publikacji materiału na temat Dody dostałem maila. Szanowni Państwo, w załączeniu wezwanie. Proszę o potraktowanie wezwania w sposób odpowiedni, co ma szczególne uzasadnienie groźbami, jakie są adresowane wobec pani Doroty Rabczewskiej. Niniejsza wiadomość stanowi tajemnicę korespondencji. No, no już nie stanowi, jakby co. Adwokat. Warszawa dnia dziewiątego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Portal Klepsydra. Wezwanie do natychmiastowego usunięcia podcastu powielającego nieprawdziwe treści. Działając jako pełnomocnik pani Doroty Rabczewskiej, pełnomocnictwo do okazania w siedzibie kancelarii, wzywam Państwa do natychmiastowego usunięcia podcastu Doda, przerażająca prawda o polskiej piosenkarce, opublikowanego pod linkiem przez portal Klepsydra. Moja mocodawczyni oświadcza, że w myśl artykułu sto osiemdziesiątego siódmego treść niniejszego wezwania należy traktować jako ostateczne przedsądowe wezwanie, natomiast brak usunięcia wyżej wymienionego podcastu w przeciągu dwóch godzin od zapoznania się z treścią pisma skutkować będzie podjęciem dalszych działań prawnych. Uzasadnienie. Portal Klepsydra opublikował Doda, przerażająca prawda o polskiej piosenkarce. Już sam tytuł podcastu zawiera nieprawdziwe, niezweryfikowane twierdzenie, jakoby informacje w przestrzeni publicznej upublicznione przez Emila Stępnia, Dianę Szafer oraz szalonego reportera na temat Doroty Rabczewskiej-Doda miały być prawdziwe. Tymczasem moja mocodawczyni wskazuje, że podcasty, na które powołujecie się Państwo, pozostają obecnie przedmiotem oddzielnych postępowań sądowych. Powielenie przekłamanych treści na temat mojej mocodawczyni musi spotkać się z natychmiastową reakcją, albowiem jest to forma zachęcania do szerzenia wobec niej publicznego hejtu w internecie, mogącego przybrać nieodwracalne skutki. Nie bez znaczenia jest także to, że moja mocodawczyni po upublicznieniu przez szalonego reporteru podcastu otrzymała groźby. Adresat gróźb życzył jej śmierci, wskazując, że, tutaj cytuję, zostanie zaczęta nożem na scenie dziś lub jutro na festiwalu w Sopocie. Prezentowane przez Państwa treści pozostają szczególnie szkodliwe, krzywdzące i naruszające dobre imię mojej mocodawczyni. Przed udostępnieniem przez Państwa określonych treści w internecie obowiązani są Państwo do ich weryfikacji, zwłaszcza w kategorii prawda-fałsz. Nie bez znaczenia jest fakt, że wiele portali oraz dziennikarzy powstrzymuje się od powielania nieprawdziwych informacji, jakie znalazły się w podcastach szalonego reportera na temat Doroty Rabczewskiej, czego Państwo zaniechaliście. Moja mocodawczyni zwraca także uwagę, że sama udostępnia na swoich portalach społecznościowych udzielane w jej sprawach przez sądy postanowienia o zabezpieczeniach. Publiczne nawoływanie do rozprzestrzeniania hejtu wobec pani Doroty Rabczewskiej stanowi nadużycie prawa, które zostało podjęte wyłącznie w celu zwiększenia zasięgów przez portal Klepsydra.
Brak zastosowania się do treści niniejszego wezwania skutkować będzie podjęciem dalszych działań prawnych. Adwokat. I co ja generalnie na ten temat sądzę? Sądzę to, że najprawdopodobniej z całym szacunkiem do pani adwokat, lecz wnioskuję, że to pismo było wysyłane nie tylko do mnie, lecz najprawdopodobniej do każdej osoby, która poruszyła temat Dody. Ba! Nawet zresztą poruszyłem ten temat w trakcie mojego materiału w części pierwszej. Oto ten fragment. Namawia swoich fanów do blokowania kanałów, które nagrywają na ten temat materiały, więc bardzo możliwe, że mój również będzie chciała zablokować. Poza tym mój film został nazwany podcastem, więc wnioskuję, że najprawdopodobniej jest to kopiuj wklej tylko i wyłącznie tego, co zostało wysłane do Szalonego Reportera i po prostu przekopiowane do mnie ze zmienionym tytułem. To jest przynajmniej mój wniosek, być może w tym przypadku jestem w błędzie, jeżeli chodzi o inne zarzuty. A dokładniej to o aspekt braku usunięcia wyżej wymienionego podcastu w przeciągu dwóch godzin od zapoznania się z treścią pisma. Z pismem zapoznałem się około pierwszej w nocy. To właśnie wtedy szedłem do łóżka i wtedy jednocześnie zobaczyłem, że dostałem maila. Natychmiastowo wysłałem to do mojej prawniczki oraz o godzinie dwunastej po raz pierwszy dzwoniłem się z moją prawniczką i próbowaliśmy znaleźć jednocześnie rozwiązanie, które będzie zadowalało jednocześnie mnie oraz szanowną panią Dorotę Rabczewską. Niestety, jeśli chodzi o uzasadnienie, to osobiście nie mogę się z tym zgodzić. Jeżeli chodzi o kwestię przerażająca prawda o polskiej piosenkarce, to nawet komentarze pod usuniętym już filmem pokazywały, że ludziom tak naprawdę najbardziej nie spodobał się fakt, że nazwałem Dodę na samym początku materiału ikoną polskiej sceny. I byłbym w stanie znaleźć dziesiątki komentarzy, które doczepiły się tego, że nazwałem ją ikoną polskiej sceny. I czy to jest ta przerażająca prawda o polskiej piosenkarce? Bo z tego co pamiętam, w moim materiale zaznaczam, że Doda jest bohaterką niezliczonych kontrowersji, co jest prawdą. Doda. Ikona polskiej sceny, kobieta sukcesu, ale i bohaterka niezliczonych kontrowersji.
Ona poszła za mną i tam się na mnie rzuciła. Zostałam złapana za głowę, przewrócona na podłogę.
Agnieszka Szulim.
Ale o co dokładnie chodzi, że co?
Podobno ją pobiłaś.
Ale kto tak powiedział? To są tylko i wyłącznie domysły.
Nie jesteśmy w stanie jednocześnie stwierdzić, że tak nie jest, kiedy jest to wiadome od dziesiątek lat. Nie jestem jakimś geniuszem pod tym względem, który nagle stwierdził, że Doda jest osobą kontrowersyjną. Jeżeli chodzi o punkt numer dwa, teraz przeczytam go ponownie, powielenie przekłamanych treści na temat mojej mocodawczyni musi spotkać się z natychmiastową reakcją, albowiem jest to forma zachęcania do szerzenia wobec niej publicznego hejtu w internecie. Niestety jest to kłamstwo, gdyż wielokrotnie w moich materiałach, zwłaszcza tych bardziej kontrowersyjnych, zaznaczałem, że nie powinno się hejtować osób, na temat których nagrywam filmy. Zaznaczyłem również w materiale moim odnośnie pani Doroty Rabczewskiej, że jeżeli prawdą jest to, że ma ona czerniaka, to powinno się jej współczuć. Oczywiście, jeśli jest chora, to należy jej współczuć i nikt nie powinien negować tego. Poza tym wszędzie zaznaczyłem, że zdaję relację z tego, co się dzieje. Trzeba było naprawdę mocno się postarać, aby tego nie zauważyć. Według ówczesnych doniesień, jej słowa, cytując jednego z komentatorów. Jeżeli chodzi o groźby, które otrzymała Doda, mogę tylko i wyłącznie współczuć, lecz ponownie zaznaczę, jeżeli jest to jakkolwiek niezrozumiałe, że nie zachęcam do hejtowania Dody. Uważam, że konstruktywna krytyka jest jak najbardziej w porządku. Uważam, że hejt nie jest w porządku. Mam nadzieję, że teraz jest to zrozumiałe.
Jeśli chodzi o punkt numer trzy i zarzut, że nie zweryfikowałem treści w kategorii prawda-fałsz oraz że wiele portali oraz dziennikarzy powstrzymuje się od powielania nieprawdziwych informacji, jakie znalazły się w podcastach Szalonego Reportera, ma rzekomo twierdzić, że ja tego zaniechałem, bo opublikowałem informacje od Szalonego Reportera. Tylko że właśnie na tym polega podcast. Ktoś idzie na podcast, twierdzi, że dana rzecz się wydarzyła po to, aby druga osoba mogła się obronić, po to, aby druga osoba mogła zająć swoje stanowisko. Pani Diana Schafer powiedziała takie rzeczy jak te. To nie była sytuacja przygodna, to był styl życia towarzyszący imprezom, podróżom i nagraniom. To Doda odpowiedziała w ten sposób.
Jest to osoba niebezpieczna, bardzo zaburzona, która nigdy w życiu nawet nie była u mnie w domu. Nigdy w życiu z nią nie rozmawiałam nawet przez telefon. Moja matka nie widziała jej nigdy na oczy.
Problem jest taki, że potem okazało się, że Diana rzeczywiście ma te fotki, co jednocześnie oznacza, że Doda w tym przypadku kłamała.
Iza, Jarecki, Doda, no.
Diana, powiedz, jak się czujesz przed jutrzejszym programem? No właśnie.
Ech.
Przed swoim debiutem scenicznym.
Słuchajcie, po prostu rewelacyjnie, tylko jest jeden problem.
Jak się motor odkręcał, no. Nie, bo nie, nikt tego nie nakręcił, popatrz, no. Nie, ale Ja się nakręcę, chodź.
Ale... Ja mam tak. Pa, kochanie, do zobaczenia. Doda, no weź, no, jeden raz, tylko.
Ale ja tego drugi raz nie zrobię.
Nie? Halo, do.
Jeżeli chodzi o punkt numer cztery, to po raz kolejny pani adwokat zaznacza, że jest to publiczne nawoływanie do rozpowszechniania hejtu wobec pani Doroty Rabczewskiej i stanowi to nadużycie prawa. Więc po raz kolejny chcę zaznaczyć, że moim zamiarem nie było rozpowszechnianie hejtu wobec Dody. Moim zamiarem było tylko i wyłącznie to, aby pokazać, jak to wygląda od strony pobocznej. Nie jestem po żadnej stronie konfliktu i na pewno nie będę bronić w tym przypadku ani Szalonego Reportera, ani Dody, gdyż ja jestem kompletnie osobną stroną konfliktu. Trzeba jednak zaznaczyć, że póki co dowody wrzuca tylko i wyłącznie jedna część konfliktu, a ta druga tylko i wyłącznie stara się znaleźć jakieś pomówienia albo straszy sądem i jednocześnie usunięciem materiału. Co więc wydarzyło się następnie? Skontaktowałem się z moją prawniczką, tak jak powiedziałem, o godzinie dwunastej i wspólnie po rozmowie stwierdziliśmy, że najlepiej będzie usunąć materiał. I zanim niektórzy z was zbulwersują się, dlaczego usunąłem swój własny materiał, pozwólcie, że wyjaśnię. W przypadku zostawienia materiału najprawdopodobniej i tak zostałby on zdjęty, głównie z tego powodu, że zostałby on wzięty do postępowania i do analizy sądowej. Gdyby doszło do sytuacji, w której rzeczywiście ta sprawa sądowa miałaby miejsce, nie mógłbym się wypowiadać o tym, co się dzieje i to byłoby o wiele gorsze od usunięcia materiału. I co najważniejsze dla mnie w tym przypadku, chciałem zobaczyć, czy Doda naprawdę będzie chciała usunąć mój materiał, gdyż musiało to mieć jakieś uzasadnienie. Spodziewałem się poważnego uzasadnienia, a to, co dostałem w zamian, wieje po prostu absurdem. Nawoływanie do hejtu w jej kierunku to nigdy nie miało miejsca i nigdy nie będzie miało miejsca.
Zwłaszcza, że sporo osób stwierdziło, że mój materiał wcale jakoś mocny nie był. Był to materiał informujący o tym, co się dzieje w jej życiu ze strony dramowej. Usuwając ten materiał, po pierwsze kupiłem sobie o wiele więcej czasu, a po drugie otworzyłem sobie furtkę do tego, żeby pokazać wam, jakie były intencje Dody, gdyż to uzasadnienie, szczerze mówiąc, jest kompletnie absurdalne. Jest jednak jedna osoba, która robi wszystko w swojej mocy, żeby pomóc Dodzie, a w rzeczywistości tak naprawdę ciągle jej szkodzi i jest to Nona. Bądź Nuna, w zależności od tego, jak chce być ona nazywana, no bo tak naprawdę ona nazywa mnie Klepsydra, czy coś w ten sposób. I ja wiem, że pojawią się osoby z was, które jednocześnie stwierdzą, kim jest kurwa Nuna i nic dziwnego, też się na początku zastanawiałem, ale już wam tłumaczę. Jest to postać, która od dawna budzi emocje w polskim internecie. Jej aktywność w sieci wykracza daleko poza bieżące wydarzenia związane z Dodą. W przeszłości była łączona z osobami z półświatka internetowego, influencerami powiązanymi z mową nienawiści oraz w niektórych środowiskach uchodzi po prostu za internetową bojowniczkę. W innych za agresywną prowokatorkę i trzeba przyznać, że jej obecność w tej sprawie bardziej szkodzi Dodzie niż jakkolwiek pomaga. Nuna robi wszystko, żeby jakkolwiek wybielić Dodę i na przykład zaprezentować zachowania, które miałyby stawiać Emila Stępnia w kiepskiej sytuacji. Problem jest taki, że Emil Stępień nie jest krystaliczną postacią, wielokrotnie to zaznaczał, wielokrotnie o tym mówił i przyznawał się do tego. Ja również o tym mówiłem w swoim materiale. Miał też, jak sam mówi, bezpośrednio obserwować zachowania sugerujące zażywanie. Oczywiście na pytanie, czy sam również zażywał, nie zaprzeczył, bo przynajmniej on nie kreuje się na kryształową postać. No i pewnie się teraz zastanawiacie, dlaczego w ogóle o tej Nunie mówimy. No otóż dlatego, że na jej storce pojawiło się to.
Słuchajcie, dostałam wiadomość, bo tym klepsy, tym, tym na konto Klepsydra na tym YouTubie, co puściło o Dodzie ten materiał, co powtarzył to samo, co e, szalony, to zgadnijcie źródło jego, dowo, źródło jego informacji, e, jakie jest tego gościa. Forum Wanda. Źródło informacji, komentarze z pudelka. <laughs> Nie mogę.
Po pierwsze, chciałbym zaznaczyć, że niestety pani Antysocial Nuna jest kompletnie niepoinformowana w tych treściach i sieje ona niestety zwykłe kłamstwa. Mianowicie numer jeden. Mówienie, że mówiłem to samo co szalony reporter, jest jednym wielkim kłamstwem, gdyż jeżeli dobrze pamiętam, a na całe szczęście mam jeszcze zapisaną pierwszą wersję mojego filmu, powiedziałem nawet to. I oczywiście zdaję sobie sprawę z tego, co większość z was sobie pomyśli, że szalony reporter ma fatalną opinię wśród społeczeństwa. I jego materiały są pozbawione jakiegokolwiek logicznego myślenia i jego kłamstwa można liczyć na palcach ręki i nóg i bardzo szybko je znaleźć. Ale tak, oczywiście, mówiłem to samo co szalony reporter. Wychodzi na to, że szalony reporter sam siebie oczernia, tak po prostu randomowo.
Po drugie, mówienie, że źródłem moich informacji było forum Wanda, jest zwykłym kłamstwem, gdyż w tym przypadku nie zasięgnąłem ani jednej informacji z forum Wanda. W ramach dowodu Nona pokazuje screen swojej konwersacji, gdzie możemy znaleźć taki oto wpis. Ten Klepsydra to czerpał wiedzę z forum Wandy. On nawet tam komentarze pisał, a tam wszystko jest antydoda. Ona tam ma mega wiernych fanów, którzy nawet piosenki sprzed piętnastu lat analizują. Wszystko, ale to wszystko analizują. Co za tym idzie, może odniosę się do tego teraz. Po pierwsze, tak, prawdą jest to, że mam konto na portalu Forum Wanda. Po drugie, tak, prawdą jest to, że czasami dochodzi do sytuacji, w której jestem wywoływany do tworzenia materiałów z tamtych forum. Problem jest taki, że ani razu nie spotkałem się z tym, aby ktokolwiek na temacie Dody na tym forum nie wywoływał do tego tematu. Dlaczego? No może dlatego, że po prostu nie miało to zwyczajnie miejsca. Owszem, zamieściłem między innymi ten wpis, w którym jednocześnie mówię, że film będzie miał miejsce i że go jednocześnie stworzę, ale nigdy nie doszło do sytuacji, w której ktoś z forum pomagałby mi stworzyć ten materiał. Po drugie, nie czerpałem żadnych informacji z forum, tylko moje informacje były potwierdzone publicznymi wystąpieniami. Między innymi takimi jak te,
Ona poszła za mną i tam się na mnie rzuciła. Zostałam złapana za głowę, przewrócona na podłogę.
takimi jak te, czy takimi jak te.
Bardzo wykorzystuje ludzi.
Także ona zawsze po prostu, aby tylko pod własny tyłek.
Ja to chcę odkłamać. A propos depresji.
Przysięgam ci, nigdy w życiu nie miała depresji.
A jeżeli ktokolwiek z was zastanawia się, dlaczego zdecydowałem się w takim razie opublikować ten post na forum Wanda, powód jest bardzo prosty. Publikuję posty na forum Wanda, gdyż jest to zwyczajnie źródło promocji. Również jednocześnie pozwala mi to zwiększyć ilość osób, które wejdą na film. Jeżeli chcecie sobie zobaczyć ostatnie tematy, w których się udzielałem, to jest to Doda, Paulina Porzucek i jej siostra oraz Makówka Music. Również jeżeli chcecie na to zwrócić uwagę, to możecie zauważyć, że mój komentarz na Makówka Music brzmiał dwudziesta, czyli godzina publikacji filmu. U Pauliny Porzucek i jej siostry było to Klepsydra na YouTube, godzina dwudziesta. Pozdrawiam. A u Dody była to jednocześnie informacja, że pojawi się film. Zresztą nawet w tym komentarzu piszę, dla wielu z was, którzy regularnie śledzą ten wątek, nie będzie nic nowego w tym materiale. Mimo to uznałem, że warto poinformować o tym szersze grono. Premiera materiału odbędzie się dziś o godzinie dwudziestej. Życzę wam miłego dnia i do zobaczenia. No ale tego niestety Nuna, Nona, czy jakkolwiek chcesz, żeby się do ciebie zwracano, już nie chciało ci się przeczytać. Wszystko to skwitowała nasza druga dzisiejsza bohaterka, pisząc: nie mam pytań, trzy śmiejące się emotki. Niedługo osadzeni z więzień będą nadawać jako dziennikarze. Trzy śmiejące się emotki. A źródłem dowodów będą ich baby piszące listy. Niech ktoś zatrzyma wreszcie świat. Ja wysiadam. Trzy śmiejące się emotki. Wielki dziennikarz, youtuber, jego źródło informacji na temat prywatnego życia Dody to jest forum Wanda i dowody od szalonego. Otóż ponownie przypomnę, że nie.
Pragnę zaznaczyć, że również moje materiały bardzo często je rozpowszechniam na moim Twitterze oraz na moim YouTube Community. Czy to oznacza, że wszystkie moje materiały mają źródło informacji z YouTube Community albo z Twittera? Nie, ponieważ to również działa jako źródło promocji. Są takie materiały, jak na przykład temat Life on Wheels, gdzie były osoby, które rzeczywiście udzielały się na forum Wanda i jednocześnie pomogły mi stworzyć materiał do kupy. Nie uważam, aby było w tym cokolwiek złego, gdyż same materiały wyszły, szczerze mówiąc, bardzo rzetelne. Poza tym, jeżeli dochodzi do sytuacji, w której czerpię informacje, jakiekolwiek informacje z forum, to zazwyczaj o tym informuję na początku materiału, że takowa sytuacja miała miejsce. Przykładem są na przykład siostry porzucek. Tym razem zaklęcie Summon Klepsydra zostało rzucone w przestrzeni forum Wanda, a moim questem stało się poruszenie bardzo konkretnego tematu. Co będzie działo się teraz? Nie wiem, ale macie moją pewność, że będę bacznie obserwować moją skrzynkę pocztową. Jeżeli cokolwiek się zmieni, oczywiście was o tym poinformuję. Dziękuję wam serdecznie za obejrzenie tego materiału. Jeżeli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, suba oraz komentarz. Do usłyszenia, do zobaczenia. Hejka.
Forum Wanda to jest jego źródło informacji.